Witam serdecznie. Przedstawię Wam dzisiaj młodego sportowca. To pływający piesek firmy Tomy, który siedzi w pięknym zielonym pontonie. W ręku ma wiosła, no i będzie nimi dzielnie wywijał, przemieszczając się po wszelkich akwenach wodnych. To jest zabawka jak najbardziej do wody. Możecie ją zabrać do wanny, nad jezioro, na basen. No i myślę, że rozbawi wszystkich. Jest to zabawka mechaniczna. Tu mamy możliwość jej nakręcenia, ale tak naprawdę zobaczycie. A oto nasz piesio przed próbą wody. Od tutaj wewnątrz łódki możemy nakręcić sprężynę i naszego drogiego. Ojej, nieźle zasuwa. <laughs> To nakręcanie, ta sprężyna jest, myślę, dosyć bardzo lekko chodzi. Myślę, że dzieciaki sobie z nią świetnie poradzą. No a tutaj kolega jak będzie zasuwał, no będzie z tego dużo śmiechu. <laughs> Nieźle sobie radzi. Bardzo taki, zobaczcie, rzeczywisty sposób on zasuwa na tej łódce, wiosłuje świetnie. Zobaczcie jego ruch. Prawdziwy wioślarz. Myślę, że będzie świetnym towarzyszem zabaw każdego miłośnika kąpieli.